Gorąco, a nawet bardzo gorąco. Temperatury ponad trzydzieści stopni, dlatego zaczynamy dzisiaj filmik w Chmielniku. No bo to się kojarzy nieodłącznie z piwkiem na takie upały, tylko piwko, oczywiście bezalkoholowe. Ale nie o piwku dzisiaj, nie o chmielu, ale faktycznie o pragnieniu, a dokładnie o pragnieniu roślin na wodę, o suszy. W zeszłym odcinku, w poprzednim, mówiliśmy o małej retencji, o zapomnianym sposobie na suszę. Dzisiaj zajmiemy się czymś bardzo nowatorskim, innowacyjnym, coś, co rolnicy myślę, że chętnie zastosują, ponieważ doraźnie pomoże zapobiec skutkom suszy. Jeśli obejrzycie film do końca, zorientujecie się, co ma pielucha wspólnego z rolnictwem. Zapraszam. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Chciałbym się dopytać o hydrożel, bo o nim dzisiaj będziemy rozmawiać. Co to jest hydrożel i jakie ma zastosowanie w rolnictwie?
Wygląda jak cukier, a jest to związek, który powstaje w sposób chemiczny z poliakryloamidu. To, to jest akurat hydrożel potasowy. No i jest to związek, który posiada bardzo długie łańcuchy. Wskutek nawodnienia, prawda, zaczyna on te łańcuchy rozwijać coraz bardziej i bardziej. I kiedy on rozwinie te wszystkie łańcuchy maksymalnie, wtedy jest w stanie wchłonąć bardzo duże ilości wody. Tak naprawdę jeden gram hydrożelu, takiego jak tutaj, jest w stanie wchłonąć około pięciuset gramów wody.
No i teraz to moje pytanie, mam nadzie-, mam wrażenie, że najciekawsze, które Was dotyczy. Jakie zastosowanie tego hydrożelu jest w rolnictwie i czy już były badania, i no i czy są gospodarstwa, które stosują hydrożel?
Zacznę od ostatniego. Znam jednego producenta, który zastosował ten hydrożel jeszcze zanim ja przeprowadziłem badania. Ja takie badania przeprowadziłem, skończyłem trzy lata temu i stosowałem taki hydrożel na różne gatunki roślin, na pszenicę jarą, ozimą i mój kolega z Zakładu Roślin Pastewnych na bobik. W dawkach od dziesięciu do trzydziestu kilogramów. Na hektar, na hektar, tak.
Na hektar.
No i te wyniki były różne. Był rok, kiedy ten efekt nie był istotny, to znaczy nie stwierdzono wpływu pozytywnego, ale były też lata, kiedy ten wzrost plonu był bardzo duży. Tak średnio w Osinach, niedaleko Puław, wzrost plonu był średnio z trzech lat. Dla pszenicy ozimej i jarej tak od dwóch do czterech kwintali na hektarze.
Ale w latach bardzo suchych, skrajnych, myślę, że to będzie lepsze miało działanie, więc bardziej przełoży się na plon.
Tak, jeden z punktów badawczych e, umieszczony był w centralnej Polsce, w rolniczym zakładzie doświadczalnym Błonie Topola i tam w warunkach bardzo silnej suszy ten wzrost plonu był wyraźnie większy. Na obiektach, czy w obiektach, gdzie nie zastosowano hydrożelu, plony były rzędu dwóch ton, czyli były bardzo niskie, można powiedzieć katastrofalnie niskie. Natomiast w obiektach, gdzie zastosowano hydrożel, plony były wyraźnie większe, czyli można powiedzieć, że w tym przypadku, kiedy, kiedy ta susza jest bardzo silna, to jest no, ochrona plonu dość, dość wyraźna. To były plony rzędu około tony.
Czyli,
Wyższe na, na obiektach, gdzie zastosowano hydrożel.
czyli tak naprawdę to jest jedno z nielicznych rozwiązań, które rolnik może doraźnie zastosować w suchym roku. To znaczy, jeżeli spodziewamy się suchego roku, to jest jeden z tych sposobów, kiedy możemy przeciwdziałać może nie suszy, ale skutkom suszy, prawda?
To znaczy, tak naprawdę my nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy susza w danym roku będzie, chociaż patrząc na minione lata, praktycznie w każdym roku ta susza występuje. I w związku z tym jakby zastosowanie czegoś, co zabezpieczy rośliny przed suszą, jest uzasadnione. W tym przypadku stosowano corocznie na różnych polach, w tych miejscach, gdzie zakładano doświadczenia. Natomiast hydrożel ten ma zdolność do aktywnego chłonięcia wody przez trzy do pięciu lat.
Czyli stosujemy go co pięć lat, powiedzmy, jeśli...
Prawda? Czyli załóżmy, że na danym polu zastosujemy hydrożel w ilości trzydzieści kilogramów na hektar i przez kolejne lata działa on, czyli chłonie wodę i oddaje wodę.
Mhm. Czy taka dawka trzydziestu kilogramów na hektar. Ile wody jesteśmy w stanie wtedy, nie wiem, na metrze kwadratowym zgromadzić, zabezpieczyć dla tych roślin?
No cóż, jest to wtedy, jeżeli zastosujemy trzydzieści kilogramów na hektarze, czyli trzy gramy na jednym metrze kwadratowym, to wtedy mamy półtorej litra wody jednorazowo.
Tak.
Jest w stanie ten hydrożel wchłonąć. No i później oddać. I ta zdolność do wielokrotnego wchłaniania i oddawania wody maleje, czy staje się już nieistotna dopiero po upływie trzech do pięciu lat. A przez kolejne lata wielokrotnie wodę wchłania i oddaje.
No dobrze, to skoro stosujemy go raz na kilka lat i on przez kilka lat działa, co jeżeli po dwóch latach suszy przyjdzie mokry deszcz, mokry rok, obfity, nadmiar wody? Czy ten hydrożel w glebie spowoduje, że będziemy mieli większy problem z wjechaniem w pole? Czy ta gleba będzie bardziej nasiąknięta dłużej? Jak się zachowa wtedy hydrożel?
Takich badań, mówiąc szczerze, nikt nie przeprowadził, natomiast wydaje się, znaczy jest mi bliższa taka teza, że hydrożel jednak działa pozytywnie na strukturę gleby, to znaczy przez wielokrotne kurczenie i rozszerzanie tworzy tę strukturę i w związku z tym ta gleba jednak jest, jeżeli jest to gleba ciężka, to jest ona lepiej przepuszczalna, chociaż w czasie, gdy tych opadów jest wiele, ona po prostu zatrzymuje tę wodę silniej, ponieważ ten hydrożel się w niej znajduje. Wydaje się, że ten problem może dotyczyć tylko naprawdę bardzo ciężkich gleb.
Czy jeżeli mamy już...
Ale, ale i przepraszam jeszcze jedno, ale zakładam, że y, tak naprawdę na bardzo ciężkie gleby raczej hydrożelu nie stosujemy.
Mhm.
Raczej zakładam, że te gleby, nawet w warunkach suszy, na przykład ciężkie mady, na ogół one sobie radzą dobrze. Y, I w zasadzie y, to lata y, bardzo suche są na gleby ciężkie lepsze niż lata mokre, mówiąc szczerze.
Jeżeli, bo to jest ta sama ilość było tutaj, tak? Tego hydrożelu. On spęczniał, zatrzymał tą wodę. I czy roślina jest w stanie bez problemu z tego hydrożelu pobrać wodę i składniki pokarmowe, które będą rozpuszczone w tej wodzie? No bo to na pewno interesuje producentów, czy jak zastosują nawóz, czy jakieś odżywki, czy ten hydrożel nie zwiąże i nie zatrzyma.
Znowu tutaj informacji nie ma zbyt wiele literaturowych. To trzeba jeszcze zbadać. Natomiast z tych danych literaturowych, które znam, wynika, że siła ssąca korzeni jest wystarczająca do tego, żeby czerpać wodę, no i składniki pokarmowe z hydrożelu.
Czyli ja wiem, że próchnicy nie da się wyprodukować sztucznie, no bo próchnica to jest naturalny produkt, ale czy tro-, choć troszkę możemy się pokusić o porównanie hydrożelu do próchnicy, bo ona też sorbuje, też wchłania wodę i oddaje i wielokrotnie to powtarza, też zatrzymuje składniki pokarmowe. Czy to zbyt daleko idące porównanie?
Mi się wydaje, że to jest dość dobre porównanie. Także z tego powodu, że jeżeli źle gospodarujemy próchnicą, na przykład stosujemy bardzo intensywną uprawę, wtedy też ta próchnica w dość krótkim czasie ulega utlenieniu, spaleniu w cudzysłowie.
Utlenieniu. Mhm.
Tak samo jak ten hydrożel, który trwa około pięciu lat, trzy do pięciu lat, w zależności od warunków termicznych, także wilgotnościowych.
Mówił Pan jeszcze o tym też, zwróciłem na to uwagę, że to wielokrotnie wchłania, czyli rozszerza się i kurczy. Czy możemy tu mówić w takim razie o spulchnianiu gleby? Troszeczkę tak jak lód, który rozsadza, rozbija strukturę, polepsza?
Tak to rozumiem, tak. W pewnych układach strukturę, strukturotwórcze działanie hydrożelu nie może być kwestionowane. Jest, jest na pewno właśnie takie.
Czyli tak naprawdę z punktu widzenia rolniczego, na chwilę obecną, z punktu widzenia rolniczego, z punktu widzenia naukowca, nie ma jakichś przeciwwskazań, aby stosować hydrożel w rolnictwie, tak?
Przeciwwskazań takich nie widzę, choćby dlatego, że Ten hydrożel rozkłada się po, po pięciu latach bezresztowo. Praktycznie hydrożel rozkłada się na, na jony potasu, amoniak i wodę. I praktycznie nic.
Czyli jest obojętny dla środowiska.
Tak, absolutnie obojętny. Z tego punktu widzenia, z tego punktu widzenia e, można spokojnie e, polecać producentom.
To, to bardzo ważne. No i chyba pytanie, które teraz każdy z widzów sobie zadaje. Ile kosztuje hydrożel? Czy jesteśmy w stanie już dzisiaj mniej więcej wyliczyć taka dawka trzydziestu kilogramów na hektar? I jakie to są pieniążki?
E, Cena jest dość zróżnicowana, ale zakładam, że kilkadziesiąt kilogramów, trzydzieści czterdzieści kilogramów obecnie można już kupić za, za sumę około tysiąca złotych. Czyli jeżeli założymy, że ten produkt trwa i działa przez okres pięciu lat, no to wtedy koszt na rok jest no, całkiem nieduży. To jest koszt y, takiego powiedzmy nawet średniego, y, średniego, średniej jakości oprysku grzybobójczego na, na pszenicę czy na, y, na inną roślinę. Czyli na razie ten koszt y, jest no właśnie taki, chociaż tysiąc złotych dla producenta, który osiąga e, niezbyt wysokie plony, choćby z tego, że ma słabe gleby, na pewno jest zbyt dużym kosztem. Ale jeżeli to jest e, grunt, na których, z którego można wyciągnąć plony rzędu siedmiu ośmiu ton, wydaje się, że jest to jakaś, jest to jakaś e, substancja, która realnie e, może wpłynąć pozytywnie na plonu i jakby dać pozytywny efekt w postaci zwiększonego plonu, czyli zapłacić za, e, przy sprzedaży nasion ziaren e, pszenicy można e, opłacić wszystkie koszty, także ten, e, ten związany z zakupem hydrożelu i jeszcze mieć jakiś tam zysk. Przy czym to jest jeszcze istotne, że e, i to bardzo wyraźnie widać, że e, cena, cena tego hydrożelu wyraźnie spada. Prawdopodobnie ma na to wpływ rynek chiński, bo nie jestem w stanie ocenić, jaką rolę, jak dużo produkujemy tego w Polsce. Wiem, że są jakieś małe, małe produkcje, ale tak naprawdę to rynek chiński w tej chwili ma największe znaczenie na świecie.
Czyli tak reasumując, przeciwwskazań nie ma. Koszt to około tysiąca złotych na hektar przy dawce trzydziestu kilogramów. Mówimy o koszcie na pięć lat. Czyli podejrzewam, że prace dalej wdrożeniowe będą trwały i lada chwila trafi to pewnie do, do, do stosowania, do rolnictwa. Pytanie tylko jeszcze jak? Czy już wiemy, jak to aplikować? Czy głęboko, czy płytko, czy podczas siewu, czy mieszać z glebą?
To jest produkt, który bardzo silnie chłonie wodę. W związku z tym możliwość takiego bezproblemowego zastosowania jest tylko wtedy, kiedy jest sucho. Natomiast jak jest bardzo wilgotno, no to wtedy jest, to się skleja, tworzy jakieś Jeżeli to stosuje się z nasionami, albo nawet wsypuje się do siewnika, który tam jest trochę wilgotny wewnątrz, to może być jakimś problemem. No, problemem jest także samo dawkowanie, bo zastosowanie trzydziestu kilogramów nie jest rzeczą prostą, chociaż no, mamy siewniki tak naprawdę precyzyjne, które są w stanie, jak w przypadku siewników do, do, do siewu rzepaku, to są nawet, to jest rząd poniżej dwóch kilogramów, nawet poniżej dwóch kilogramów.
Do rzepaku. Kilku. Tak, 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 tak.
Tak więc to chyba te siewniki, tego rodzaju siewniki dają szansę na takie precyzyjne zastosowanie.
Jeszcze ostatnie pytanie mam, żeby uzmysłowić widzom bardziej, co to jest hydrożel. To gdzie on jest poza rolnictwem stosowany? Tak, gdzie codziennie, w życiu codziennym spotykamy się z tym hydrożelem? Bo ja osobiście widziałem go w kwiaciarniach w formie kolorowych kulek w wazonach, tak, w którym stały kwiatki. To jest ten właśnie hydrożel, tak? A gdzie jeszcze spotkamy hydrożel?
Tak, dokładnie. No, tak naprawdę e, pana dzieci, a moje wnuki stosują, a właściwie rodzice stosują pieluchy e, dla nich i to umożliwia im spokojne, spokojne noce.
To, co jest w tych pieluszkach, pieluszkach jednorazowych, to jest właśnie ten hydrożel.
To w zasadzie jest to samo i tak naprawdę cała produkcja światowa związana jest przede wszystkim, cała zasadnicza większość produkcji światowej wykorzystywana jest na te cele. I ona ciągle rośnie, przy czym ciągle rośnie głównie z tego względu, że rośnie zapotrzebowanie na te pieluchy. Coraz więcej krajów tych mniej rozwiniętych zaczyna stosować te pieluchy i ten wzrost głównie jest z tym związany. Natomiast gdyby założyć, że ten produkt zaczyna, produkt zaczyna, czyli hydrożele, zaczyna być stosowany coraz szerzej, także w rolnictwie, to zakładam, że to jest no już olbrzymi rynek i, i to jest też kwestia zasadniczych zmian w cenie, bo to, jaka jest cena hydrożelu, w zasadniczej mierze zależy od tego, jakie jest na niego zapotrzebowanie. Ale oczywiście trzeba do tego sceptycznie podchodzić i wiele badań jeszcze trzeba przeprowadzić, żeby móc, móc powiedzieć jednoznacznie, w tych warunkach trzeba zastosować. Na teraz, gdybym miał przeprowadzić doświadczenie wyjaśniające, to z przyjemnością bym takie doświadczenie wykonał, dlatego że ja potrzebuję. Ja zrobiłem pierwsze badania z, z moim zespołem, które wykazały, tak jak powiedziałem na początku, że ten przyrost plonu jest możliwy, ale jeszcze szereg pytań jest, na które trzeba odpowiedzieć, chociażby no właśnie takie, kiedy, jak zastosować, w jakiej dawce. Być może, że ta dawka, jeżeli tylko cena tego produktu będzie mniejsza, jeżeli cena ta umożliwi racjonalnie podjąć, decyz- podjąć, podjąć racjonalną decyzję zastosowania na przykład pięćdziesięciu kilogramów hydrożelu, to być może, że wtedy, wtedy to te efekty będą także większe, nie tak dwa cztery kwintali, a może pół tony, a może nawet tona, tona ziarna, ziarna pszenicy czy, czy nasion rzepaku.
Czyli czekamy na dalsze prace, na potwierdzenia. Bardzo dziękujemy. Myślę, że bardzo ciekawy temat i będziemy śledzić, jak dalsze prace przebiegają.
Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, mnie temat bardzo zainteresował i długo jeszcze poza kamerą rozmawiałem z profesorem o hydrożelu. Jednym z tematów, który poruszałem, było to, czy w latach mokrych istnieje ryzyko wystąpienia warunków beztlenowych w glebie, czy jest ryzyko, że korzenie zaczną gnić. Profesor mnie uspokoił, powiedział, że nie ma żadnych przeciwwskazań, aby stosować hydrożel w rolnictwie. Musimy tylko jednak pamiętać, że to wszystko jest jeszcze w etapie badań. Także czekamy na wyniki i mam nadzieję, że będziemy mogli szeroko stosować hydrożel w rolnictwie, ponieważ jest on już na co dzień wykorzystywany. I tak jak mówiłem na początku, właśnie w pieluszce mamy hydrożel, już wiemy, jak ona się wiąże z rolnictwem. Podobnie w tych saszetkach, które znajdziemy w pudełku z obuwiem czy sprzętem elektronicznym. Więc hydrożel jest tak naprawdę wszędzie dookoła, kwestia tylko przebadania go i stosowania w rolnictwie. Piszcie w komentarzach, czy macie jakieś doświadczenia z hydrożelem. Może znacie kogoś, kto stosował hydrożel, a może sami stosujecie. Bardzo mnie to ciekawi, więc czekam na wasze opinie. A tymczasem do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.